Są takie szczególne momenty w naszym życiu, których nie da się zapomnieć. Pamiętamy daty takich wydarzeń, miejsca z nimi związane. Potrafimy odtworzyć w naszej pamięci wypowiedziane lub usłyszane słowa, wygląd osób, a czasem nawet dokładną godzinę, w której coś się wydarzyło. To dotyczy zarówno pięknych, pełnych radości przeżyć, jak i tych trudnych i bolesnych. Pewnie wiele macie takich wydarzeń i wspomnień w swoim życiu. Nie znam was, którzy mnie teraz słuchacie, ale wiem, i to jest coś, co bardzo głęboko porusza moje serce. Wiem, że w historii życia każdego i każdej z was, tak jak i w mojej, jest takie wydarzenie, którego nie da się zapomnieć i które całkowicie odmieniło twoje i moje życie. Jest taki szczególny moment, jedyny w historii ludzkości. Taka godzina, której nie da się zapomnieć. Wydarzenie najpiękniejsze, przepełnione miłością jak żadne inne, a zarazem najstraszniejsze i pełne niewyobrażalnego cierpienia. To był piątek, godzina 3 po południu. Na wzgórzu poza murami miasta. Wśród wielu ludzi wokół On, Jezus, przybity do krzyża, umierający z miłości. To moment, który zmienił na zawsze losy świata i każdego człowieka. Moment, w którym Bóg okazał nam największe miłosierdzie. Oddał wszystko. Oddał swoje życie, by ocalić Ciebie i mnie, by nas zbawić i przebaczyć wszystkie nasze grzechy. Bóg nie mógł już wyraźniej, bardziej dobitnie powiedzieć: kocham Cię. Kocham Cię i to się nigdy nie zmieni. Nic, co zrobiłeś czy zrobisz w swoim życiu, nie jest w stanie zmienić mojej miłości do Ciebie. Bo góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać, ale miłość moja nigdy nie odstąpi od Ciebie, mówi Pan.
Godzina miłosierdzia, godzina śmierci Jezusa jest niezwykłym wydarzeniem, które najpełniej wyraża miłość Boga do nas. A jednak Jezus żalił się siostrze Faustynie, mówiąc: jeżeli nie przekonała was o miłości mojej śmierć moja, to cóż was przekona? Można wspominać moment śmierci Jezusa i nie być przekonanym o Jego miłości. Faustyna pisała: rozważałam, jak wiele Bóg wycierpiał i jak wielką nam okazał miłość, a my nie wierzymy, że Bóg nas tak miłuje. O Jezu, kto to zrozumie? Co za boleść dla naszego Zbawcy i czym nas przekona o swej miłości, jeżeli śmierć sama nas przekonać nie może. Czy jesteś przekonany o miłości Boga do ciebie? Czy możesz powiedzieć, że wydarzenie śmierci Jezusa na krzyżu i Jego zmartwychwstania odmieniło całkowicie twoje życie? I nie chodzi o to, że to odmieniło losy całej ludzkości, że to jest niezwykłe wydarzenie, bo przecież to najważniejsza prawda naszej wiary. W imię Jezusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego zostaliśmy ochrzczeni, a więc to jasne, że to wydarzenie odmieniło nasze życie. Po co w ogóle zadawać takie pytanie? To pytanie jest po to, żebyś zastanowił się, czy w swoim osobistym życiu przyjąłeś miłość Boga. Czy miałeś taki moment, w którym podjąłeś decyzję, by zaprosić Jezusa do swojego życia? Czy jesteś przekonany o tym, że potrzebujesz Zbawiciela, że bez Niego nie jesteś w stanie podnieść się ze swoich grzechów? I czy doświadczyłeś już tego, że kiedy Jezus umarł na krzyżu, to zrobił to dla ciebie? Dla ciebie pozwoliłem przybić się do krzyża. Dla ciebie pozwoliłem otworzyć włócznią najświętsze serce swoje i otworzyłem ci źródło miłosierdzia. Takie słowa Jezusa zapisała w dzienniczku święta siostra Faustyna. To wszystko dla ciebie, z miłości. Jeżeli w taki sposób przeżywasz swoją wiarę, swoją relację z Bogiem, to nie możesz już, nie jesteś w stanie przejść obojętnie obok tej godziny, która jest godziną największego miłosierdzia. Jezus powiedział: o trzeciej godzinie błagaj mojego miłosierdzia, szczególnie dla grzeszników. I choć przez krótki moment zagłębiaj się w mojej męce, szczególnie w moim opuszczeniu, w chwili konania.
Przez siostrę Faustynę Jezus prosi nas, żebyśmy codziennie o godzinie 3 po południu modlili się, rozważali choć przez krótki moment Jego mękę, którą podjął z miłości do nas. Pomyśl teraz o tym, że cierpi ktoś z Twojej rodziny, ktoś Ci bliski. Pewnie nie musisz gdzieś daleko szukać takiego przykładu, albo nawet masz ich wiele wokół siebie. Wciąż doświadczamy tego, że cierpienie dotyka nas na różne sposoby. Ktoś bliski choruje, być może walczy o życie. Ktoś inny stracił pracę albo zmaga się z depresją, brakiem nadziei. Co robisz, gdy cierpi ktoś, kogo kochasz? Jaki jest pierwszy odruch Twojego serca? Zwykle chcemy jakoś pomóc, zaradzić cierpieniu, ale często jest to niemożliwe. A wtedy możemy po prostu być z drugim człowiekiem, być blisko w jego cierpieniu. Godzina miłosierdzia to godzina konania Jezusa na krzyżu, moment Jego największego cierpienia. I On prosi nas o to, abyśmy w momencie Jego śmierci byli z Nim na modlitwie, byli blisko Niego. To jest niezwykłe. Mnie osobiście to bardzo porusza, że Bóg, który jest wszechmogący, który niczego nie potrzebuje, prosi mnie, bądź ze mną w tej godzinie. Tak jak wtedy, gdy rozpoczynała się Jego męka w Ogrójcu i prosił swoich uczniów, zostańcie tu i czuwajcie ze mną. Jezus prosi, bądź ze mną w tej godzinie. Nie myśli jednak o sobie, ale o nas. On wie, że to my potrzebujemy być z Nim, trwać przy Nim na Golgocie. Tej, na której On umierał, ale też na naszej życiowej Golgocie. Godzina miłosierdzia to jest niezwykły czas, bo to właśnie wtedy przez przebite serce Jezusa miłosierdzie rozlewa się na cały świat. Ale jest to także potężne słowo Boga, który mówi: jestem z Tobą. Jestem z Tobą w każdym Twoim cierpieniu. Jestem z Tobą, gdy płaczesz, wtedy, kiedy nikt nie widzi. Jestem z Tobą, gdy tracisz nadzieję, gdy nie widzisz już sensu swojego życia. Jestem z Tobą, gdy w Twoim sercu jest lęk i niepewność jutra. Jestem z Tobą w chorobie, samotności, opuszczeniu przez bliskich. Jestem z Tobą także wtedy, gdy wątpisz w to, że ja w ogóle istnieję i troszczę się o Twoje życie. Jestem z Tobą.
Jezus pozwolił przybić się do krzyża, żeby powiedzieć nam, że nigdy nas nie opuści. A Jego zmartwychwstanie ukazuje, że On już zwyciężył i może także w moim i Twoim życiu wyprowadzić dobro z każdego zła i cierpienia. Krzyż Jezusa stojący na Kalwarii przywołuje słowa, które wypowiedział Bóg przez proroka Ozeasza. Pośrodku Ciebie jestem ja, święty, i nie przychodzę, żeby zatracać. W jakiejkolwiek sytuacji życiowej teraz się znajdujesz, miłosierny Bóg mówi: pośrodku Ciebie jestem ja. Pośrodku Twojego cierpienia jestem. Pośrodku problemów, z których nie widzisz wyjścia, jestem. Gdy się modlisz i żyjesz w łasce uświęcającej, jestem. Gdy nie możesz się podnieść ze swoich grzechów i myślisz, że dla Ciebie nie ma miłosierdzia, jestem. Bóg mówi: pośrodku Twojego życia jestem ja. Godzina miłosierdzia może nam każdego dnia przypominać o tym, że Bóg jest obecny w moim życiu. Kocha mnie i czeka, aż przyjdę do Niego. Czeka, aby mnie przygarnąć do swojego przebitego serca i napełnić mnie swoją łaską. Jezus powiedział: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Każdego dnia ta chwila, w której wskazówki zegarka pokazują godzinę 15, może stać się momentem szczególnej łaski dla mnie, szczególnego spotkania. Mogę przyjść do Jezusa i myśląc o Jego cierpieniu, ofiarować Mu to wszystko, co mnie obciąża, to wszystko, co przeżywam. A On doda mi siły, pokaże drogę, napełni moje serce pokojem i nadzieją. Modlitwa w godzinie miłosierdzia może przynieść jeszcze inny owoc w naszym życiu. Jest nim przebaczenie. Kiedy staję pod krzyżem Jezusa, patrzę na Jego ofiarę, na Jego cierpienie i wiem, że to wszystko dla mnie, że Jezus umiera zamiast mnie, abym ja mogła żyć. Wtedy mogę tylko otworzyć serce, by przyjąć Jego miłosierdzie i uznać, że jestem grzesznikiem, który tak bardzo potrzebuje Jego przebaczenia. Patrząc na Jezusa, który umiera na krzyżu za moje grzechy, uświadamiam sobie, że On w ten sposób spłacił mój dług, którego ja nigdy nie byłabym w stanie spłacić. A skoro On wszystko mi przebaczył, to czy ja mogę nie chcieć przebaczyć tym, którzy mnie skrzywdzili?
Siostra Faustyna pisała: w ten czas jesteśmy najwięcej podobni do Boga, kiedy przebaczamy bliźnim. Przebaczenie nie tylko czyni nas podobnymi do Jezusa, ale także otwiera nas na cały skarbiec Bożych łask, których nie jesteśmy w stanie przyjąć, gdy nieprzebaczenie zamyka nasze serca. Kto umie przebaczać, ten gotuje sobie wiele łask od Boga, pisała Faustyna. Ile razy spojrzę na krzyż, tyle razy szczerze przebaczę. Nie jest łatwo przebaczyć temu, kto nas skrzywdził. Ale także z tą trudnością możemy stanąć w godzinie miłosierdzia pod krzyżem Jezusa i prosić Go, by to On swoją miłością przebaczał w moim sercu. Godzina miłosierdzia to jest naprawdę wyjątkowy czas w ciągu dnia, wyjątkowa modlitwa, która może nas przemieniać i czynić cuda Bożej miłości. Oczywiście możemy się modlić o każdej porze dnia i nocy. Jezus, jak czytamy w Ewangelii, zachęcał nas do tego, żebyśmy nieustannie się modlili. W innym miejscu wprost powiedział uczniom, jakich słów mają używać na modlitwie, zwracając się do Boga Ojcze nasz. A w dzienniczku czytamy Jego słowa, w których zaprasza nas do modlitwy o konkretnej porze dnia. Ile razy usłyszysz, jak zegar bije trzecią godzinę, zanurzaj się cała w miłosierdziu moim. W godzinie tej uprosisz wszystko dla siebie i dla innych. W tej godzinie stała się łaska dla świata całego. Jezus mówi nam także, w jaki sposób mamy się modlić. Staraj się w tej godzinie odprawić drogę krzyżową, o ile ci na to obowiązki pozwolą. A jeżeli nie możesz odprawić drogi krzyżowej, to przynajmniej wstąp na chwilę do kaplicy i uczcij moje serce, które jest pełne miłosierdzia w Najświętszym Sakramencie. A jeżeli nie możesz wstąpić do kaplicy, pogrąż się w modlitwie tam, gdzie jesteś, chociaż przez króciutką chwilę. Ja mam tę łaskę, że prawie codziennie mogę być na godzinie miłosierdzia w kaplicy i modlić się wspólnie razem z moimi siostrami i z pielgrzymami w naszym sanktuarium. Ale zachwyca mnie to, że Jezus zna naszą codzienność, zna nasze zabieganie i mówi nam, że możemy się modlić gdziekolwiek jesteśmy. Nie trzeba o tej godzinie odmawiać koronki do Bożego Miłosierdzia. Nie trzeba też modlić się przez całą godzinę.
Bez względu na to, co akurat robisz, czy masz więcej czasu, czy tylko chwilkę. Gdy zobaczysz, że jest godzina 15, wystarczy krótka modlitwa do Jezusa konającego na krzyżu. Kilka słów wypowiedzianych w sercu z ufnością w Jego miłosierdzie. Modlitwa w godzinie miłosierdzia, zanoszona z ufnością do Jezusa, może być także uczynkiem miłosierdzia spełnianym dla tych, za których się modlimy. Będziemy wtedy doświadczać spełniania się obietnicy Jezusa, którą wyraził w słowach zapisanych przez siostrę Faustynę. W tej godzinie nie odmówię duszy niczego, która mnie prosi przez mękę moją. Nie wiem, która jest teraz godzina, gdy oglądacie to nagranie, ale jeśli jest jeszcze przed godziną 15, to zachęcam Was, żebyście dzisiaj, a może od dzisiaj także każdego dnia, byli choć przez chwilę o tej porze z Jezusem konającym na krzyżu. I wszystkie swoje sprawy, cały świat zanurzali w Jego miłosierdziu.